Rozlał nieznany samochód.
Duże zagrożenie na ruchliwej trasie, nie mówiąc już o kosztach i pracy kilkudziesięciu strażaków, a wszystko przez nieodpowiedzialne zachowanie kierowcy.
Zgłoszenie przyszło z Kosiny. Później zaczęły pojawiać się zgłoszenia w powiecie łańcuckim wzdłuż trasy krajowej E cztery, w Rzeszowie oraz w Ropczycach. Do akcji zostało skierowanych jedenaście zastępów straży pożarnych, ponad trzydziestu pięciu ratowników. Okazało się, że najprawdopodobniej od Przeworska w stronę Krakowa kierowca jakiegoś samochodu, prawdopodobnie ciężarowego, jechał i gubił ropę naftową. Trudno nam jest powiedzieć, czy ze zbiornika, czy z jakiejś, z jakiegoś innego, z jakiejś innej beczki.
Jezdnia została zanieczyszczona na odcinku około sześćdziesięciu kilometrów. Usuwanie plam oleju było żmudne i zabrało strażakom ponad trzy godziny.
Przy pomocy sorbentów później zostało to wszystko zmiecione do zbiorników i neutralizowane.
W tym dniu padał deszcz i rozmywał zanieczyszczenia na całą jezdnię.
To tworzyło bardzo śliski film i stwarzało zagrożenie dla uczestników ruchu drogowego.
Na szczęście na całej zanieczyszczonej trasie nie doszło do żadnego wypadku.